No ale chyba w ogóle tego nie patrzyłeś, co nie? To tylko taka moja prośba, żebyś sobie sprawdził zawsze. Lepiej to sobie sprawdzić niż nie sprawdzić. A ile punktów kanału? To jest napisane. Jak sobie klikasz pod czatem punkty kanału, tam też jest napisane ile masz, ile trzeba. Wszystko jest napisane. Tylko nie umiesz sprawdzić może jeszcze, ale to mogłeś kogoś zapytać, to by ci powiedział. Mają bardzo dużo potężnych niszczycieli, bardzo. Dwie Godzille, lodówka, dwa obiekty, czwórka, no. Jest na pewno tutaj duże niebezpieczeństwo. One shota jakiegoś to może nie, ale na dwa hity da się paść w tej bitwie. Dwie Godzille w Plutonie mogą mnie zabić na na serię taką jedną. Nie wiem jak to weszło, ale wiem, że mam małe działo. Witaj, Miraś. Czy boli mnie łeb od słuchawek? W sensie duszno jest. Ciepło. Choć one są i tak spoko, bo może nie mają chłodzenia. O, Leopard ładnie wyjechał. Ale aż tak się w nich nie poci, bo mają otwartą konstrukcję. Warto brać sobie słuchawki, które mają otwartą konstrukcję, żeby się nie pociła ta głowa. Te mają taką bardziej otwartą. Ale no w każdych będziesz się pocił przy takiej temperaturze. Strzelił, dobra. Hmm. No gdybym miał duże działo, mógłbym go łatwo przebić. Tym działem będzie bardzo trudno <laughs> przebić. Ale próbujemy, no. No niestety, nie ma za bardzo jak. Kurde, ładnie przebił. Muszę powiedzieć, że bardzo jest to duży problem dla mnie teraz, bo nie przebijamy się. No ja nie mam działa, żeby go przebić. Dzik mógłby go przebić, ale nie przebija.
Spróbuję go przebić, ale mała szansa bardzo, bo to działo ma malutko penetracji. No, za mało. A dzik przebija. No dzik ma trzysta sześćdziesiąt na goldzie. To sobie może pozwolić. Ja tutaj takiego komfortu aż nie mam. Liczę na ciebie, Dzikus, liczę na ciebie, Kacper. Kacper tutaj. Bo przebija pięknie. Kacper jest mocnym zawodnikiem. Zbierze ten, ten pięć siedem.
Janek z Wałbrzycha siemanko, ocenisz statystyki?
Siemanko.
Pozdrawiam Nick, Nilox tysiąc pięćdziesiąt jeden dziesięć złotych.
Dzięki bardzo. Kurde, miałem dolną płytę, no było widać ją. No niestety. Ocenij po bitwie oczywiście.
Robinson podkreślenie sto osiemdziesiąt dziewięć hej multi zgłaszam chwilowa z trzytygodniowa przerwę od Wocisza klan P N L pozdro pięć złotych.
Oj, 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 źle to wygląda, te pięć siedem. Spoczko jak coś, nie ma problemu. Też pamiętaj o tym, że... Żeby nie było, może nie wiedziałeś o tym, ale zgłaszanie nieobecności w klanie jest darmowe, co nie? To jest napisane w statusie klanu. I tak dalej, więc to się... Nie musiałeś tutaj wysłać wiadomości, ja oczywiście dziękuję, tylko chcę, żebyś wiedział na przyszłość, że to nie jest płatne, absolutnie. Oni mają kampę niszczycieli tam w rogu, co nie? Straszną. To może wejdzie? No niestety. Na pomarańczowo było, no. Hmm, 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 hmm. Mała szansa. Chociaż gąsienicę mu zdejmuję. Zawsze coś jednak, bo może po asyście dostanę. Kranik. Zdecyduję się podjechać na blisko, ponieważ jak sobie tak popatrzymy, no to są ogryzki, prawda? To są jednak ogryzki, które... No jestem strasznie teraz wkurzony na ciebie, panie Esto, bo mi tak wpierniczył się w celownik. Bym go skończył, w sensie przebił ładniej, bo walnąłem go za trzysta. Mogłem zrobić znacznie więcej, ale no wtrabanił się w celownik tak, że no nie było szans.
Na poprawny strzał oczywiście. No byłem szybszy od ciebie, kumplu. Ale light mnie martwi. No właśnie. I T pięć siedem Heavy ucieka. Muszę bardzo uważać na lewą stronę, bo mam bok wieży teraz, który jest mega wrażliwy na lodówkę czy Godzillę. One mogą mnie tutaj rozpierniczyć.
Mateusz siemanko multi. Tu masz dziesięć złotych do powtórki dla kolegi, który wyżej wpłacił tylko dziesięć złotych, nie znam chłopka, ale niech ma, powodzenia w trzy gwiazdkach dziesięć złotych.
Dziękuję bardzo. To bardzo miłe z twojej strony, Mateuszu. Dziękuję. Oczywiście obejrzymy tą powtórkę za chwilkę. Bardzo dziękuję, ziom. Na ślepo. To był błąd, że strzeliłem na ślepo chyba. O, ale trudno. No i został najtrudniejszy etap. No, to będzie lipa. O, ale fuks, odbił się. Dobra. Kupa szczęścia. Najtrudniejszy etap. Potrzebujemy lighta. Oj. Oj, nie, dobra, nie ma, nie ma co. Jeśli light nie zobaczył T D K, to wielkie, tłuste S sto, jak ja tam pojadę, to mnie rozpierniczą. No po prostu, no rozpierniczą mnie, nie, nie ma opcji. Kurna, ty no, ja mam spota w tym miejscu, co jest? Ale no... Nie no. Panie Lycon, dodanie do klanu jest od pięciu złotych już. Kurde, co? Tu w krzaku chyba jest coś. Może być w tych krzakach. Nie no, kurna, ej. On tu stoi? Na tej wysokości? Nie no, kurna, no zobacz, no ja mam spota. Ty, no to jest Tedek. Boi się wychylać, że stąd dostanę. Tu myślisz, że jest?
To chyba niemożliwe, kurna, co nie? To chyba niemożliwe, żeby on tu był gdzieś. Jakby to miało wyglądać? Prowokuję ich strzałem w gąsienicę. Ej, ale my mamy Ebra! Ale my mamy Ebra! My mamy Ebra! My mamy Ebra! Ebra mamy! Ja mam podświetlać! My mamy Ebra, kurka! My mamy Ebra! Ale tylko mamy, kurde, w teorii. Co jest, kurna? Ludowa. Kurna. Jedzie. Kurna, szczerym polem jest! Ja pier... ale misję zrobiłeś. Nie przebiłem obiekta z tylu metrów z golda, no. Kurna, no zarąbiście, no. Dlaczego ci ludzie... Dwa lighty, ja, ja tego nie rozumiem, kurna. Może jestem jakimś idiotą. Mi się wydaje, że się nie jeździ tędy, tylko krzakami. Czy ja źle myślę? Czy ja naprawdę jestem jakiś inny? Nie wiem, z czego to wynika, że ludzie jeżdżą tędy zamiast tu w krzak wjechać i przy linii. Mając taki light, tak, to naprawdę. Ej, nie wiem, czy oni mnie teraz zobaczą. Czy oni mnie zobaczą? Nie. Nie widzą mnie.
O, to jest misja w jedną stronę, widzowie. To jest misja, która może skończyć się tylko w jeden sposób. O kurna, tak ci powiem nawet. Jedziemy? No to ogień, kurna, no to jedziemy, no. Widzowie, jolo, no. O kurna, no w dupę! No co to za niewidzialne radzieckie niszczyciele, kurka wodna, ty! Nie można tego przebić, kurna, robione stalinium, kurna, wykombinowali, człowieku, niewidzialne, zobacz, jak pojawia się i znika, to jest czary mary, hokus pokus, kurka wodna. Weź mi te tedeki. No nieprzebijalne to jest, co to w ogóle, kto to wymyślił, kurna, pancerze te z aluminium, kurna, lodówki jeszcze znikają. Dawaj to lodowe! Dawaj ją! Kurna, prawie! Jadę twardo po nią. Walczę, walczę, Geralt! Geralt, weź, poproś płotkę, żeby szybciej tam pędziła. Oj, kurna, strzeliłem, ale... Ty strzel w nią! To była prowokacja! To była prowokacja! To była prowokacja! Pomóż! Kurna! Ja myślałem, że ty strzelisz. Jak? Niewidzialna Godzilla, kurna. No kurna, widzą mnie, no. Nie wiem. Nie wiem co, nie wiem jak. To jest koniec przygody tej pięknej chyba. Nic tu nie wskuramy raczej. Koniec. No bitwa nie najgorsza, nie najlepsza. No taka o. Coś, coś pomiędzy.
Folder Replays w katalogu z Grompa Nicole Pix. pięć tysięcy sto uszkodzeń, tyle zrobiłem w tej bitwie. Nie wiem, czy nie było czegoś na ślepo? Chyba było mniej pokazane chyba na liczniku. pięć tysięcy uszkodzeń, stalowa ściana, siedem tysięcy odbitych, czterysta po asyście, pięć fragów. To była bitwa dla naszego widza. Dla